Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w serii, w której nagrywam filmy bez żadnych cięć i dzisiaj na tapetę bierzemy króla, jeżeli chodzi o rozbudowę mięśni grzbietu, mianowicie podciąganie. Jeżeli obejrzysz ten film do samego końca, to będziesz wiedział, jak przejść drogę od zera podciągnięć do podciągania z obciążeniem, dodatkowym obciążeniem na kilkanaście ruchów w serii. Nie przedłużając, zaczynamy. Na początku musisz wiedzieć, który chwyt będzie dla Ciebie najsilniejszy, a który najsłabszy, bo zaczniemy oczywiście od tego najsilniejszego. Najsilniejszy będzie chwyt neutralny, czyli takie ustawienie dłoni. Później w kolejności możesz progresować, zmieniając chwyt na podchwyt i najtrudniejszy będzie nachwyt. I właśnie w tej kolejności powinieneś się uczyć. Więc jeżeli masz drążek z możliwością robienia chwytu neutralnego, to zacznij właśnie w ten sposób. Kolejną bardzo ważną kwestią jest to, na jakiej szerokości złapać drążek. Im szerzej chwycimy, tym w większym stopniu będziemy angażować mięsień obły do pracy, natomiast im ten chwyt będzie węższy, tym będziemy w większym stopniu angażować mięsień najszerszy grzbietu, a przecież właśnie o to chodzi w tym ćwiczeniu. Dodatkowo przy takim rozstawie dłoni będziemy mieli zdecydowanie większy zakres ruchu niż w tym momencie. Zobaczcie, jak tutaj sobie skróciłem zakres. Ale jak to przełożyć na praktykę? Bo przecież praktyka jest najważniejsza. Najlepiej ustawić sobie coś pod nogami i nie podskakiwać na drążek, ponieważ w momencie, kiedy będę chciał podskoczyć, istnieje spora szansa, że złapię ten drążek asymetrycznie i będę podciągał się nierówno, nierówno, co może prowadzić do dysproporcji. Więc najlepiej ustawić się pod drążkiem, ustawić dłonie i ręce w ten sposób, żeby tutaj między w łokciu mieć kąt dziewięćdziesiąt stopni. Teraz unosimy dłonie na drążek, chwytamy i to będzie nasza szerokość chwytu. Bardzo często na siłowniach obserwuję ludzi, którzy próbują swoją przygodę z podciąganiem zacząć od gumy. I oczywiście w komentarzach pewnie też znajdą się osoby, które będą twierdziły, że nauczyły się właśnie w ten sposób, ale to, że ktoś się nauczył czegoś przy użyciu gumy, to wcale nie oznacza, że nie zrobiłby tego szybciej innymi metodami, bardziej funkcjonalnymi, ponieważ podciąganie z gumą eliminuje w dużym stopniu siłę naszego chwytu. Teraz nie muszę aktywnie pracować nad tym, żeby chwycić i utrzymać się na tym drążku, a to siła chwytu jest bardzo często czynnikiem limitującym podciąganie. Dodatkowo guma pomaga nam w najtrudniejszej fazie ruchu, czyli przy oderwaniu. Dlatego jestem zwolennikiem, żeby uczyć się ćwiczeń w jak najbardziej funkcjonalnym wydaniu. To znaczy nikt do końca życia nie będzie podciągał się z gumą, więc też nie musimy jej używać, tylko nauczmy się tak, jak będziemy to ćwiczenie robić docelowo, czyli bez żadnej pomocy.
Dlatego polecam robić tak zwane ruchy negatywne. Polegają one na tym, że wskakujecie na drążek i bardzo, bardzo, bardzo powoli się opuszczacie. Możecie progresować właśnie w ten sposób, czyli opuszczać się coraz wolniej, przedłużać ten czas na drążku tego zwisu i tutaj mocno pracujecie właśnie nad tym chwytem. Możecie też robić opuszczanie z pauzami, czyli jedna pauza, druga pauza, trzecia pauza, czwarta pauza, piąta pauza. I tak w kilku seriach, powiedzmy trzy serie po dziesięć dwanaście takich wolnych opuszczeń. Możecie też ustawić sobie coś pod drążkiem i pomagać sobie nogami. To znaczy, robię teraz już pełnoprawne podciąganie, tyle tylko, że wybijam się z nóg. Wybijam się nogami. Elementem progresji będzie odstawienie tego nieco dalej. Przez to ciężej będzie mi sobie pomóc nogą. I teraz wybijam się tylko z jednej nogi. Możecie też nauczyć się podciągać w ćwierć ruchach. To znaczy znowu ustawiamy swój sprzęt pod drążkiem i podciągamy się od momentu dziewięćdziesięciu stopni. Kiedy to już potrafimy, zdejmujemy naszą podstawkę, wysokość jest mniejsza i podciągamy się z tego momentu. I tak aż do sytuacji, w której zrobisz pełnoprawne podciąganie z pełnego wyprostu w łokciu. Świetnym ćwiczeniem akcesoryjnym będzie ściąganie drążka wyciągu do klatki piersiowej. W znakomity sposób angażuje to tą same, to same mięśnie, co przy podciąganiu, więc jest to świetne uzupełnienie dla kogoś, kto jeszcze nie potrafi się podciągać i chce to zrobić w łatwy, prosty i przyjemny sposób. I tutaj progresujemy obciążeniem. To znaczy dodajemy poszczególne kafelki i progresujemy właśnie w ten sposób. Jeżeli chodzi o samą technikę podciągania, to niezwykle istotnym elementem będzie to, żeby wyobrazić sobie, że ten drążek chce ściągnąć do klatki, tak jak właśnie robiliśmy to przed chwilą. Dzięki czemu wypinam klatkę piersiową i nie będzie ona zapadnięta, a wypięta klatka piersiowa i łopatki ułożone do depresji, czyli opuszczone w dół, pozwoli w większym stopniu zaangażować mięśnie najszerszych grzbietu. O to chodzi właśnie w tym ćwiczeniu. Dlatego ustawiam się, napinam brzuch, nogi są z przodu, depresja łopatek i ściągam drążek do klatki. I teraz, jak już potrafisz zrobić dziesięć, dwanaście, piętnaście powtórzeń, to jesteś osobą średnio zaawansowaną, gratuluję i czas na dodanie obciążenia. Bierzemy hantel i moim sposobem na to jest ułożenie tego hantla między stopami. W ten właśnie sposób. Bo zobaczcie, gdybym zrobił to w ten sposób, że miałbym go gdzieś tutaj, to muszę skrzyżować nogi i istnieje spora szansa, że pogłębię lordozę. Tego nie chcę. Dlatego Hantel między stopami pozwala mi napiąć brzuch i zrobić to ćwiczenie poprawnie. I od tego momentu zaczyna się cała zabawa. Jak już potrafisz robić podciąganie z obciążeniem, to progresujesz właśnie nim. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz odbyć ze mną trening, to znaczy od samego wejścia na siłownię po wyjście z niej, poznajesz wszystkie tajniki poprzez błędy, tipy, preaktywację, rozgrzewkę i wiele, wiele innych, to zapraszam Cię do mojego nowego kursu internetowego na w w w kropka trenuj online pisane razem kropka p l. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnych materiałach. I koniecznie w komentarzu napisz, które ćwiczenie z tej serii chcesz zobaczyć jako następne. Dzięki!